To jest kolejny filmik z Minecrafta. I, i ten. I na pięćdziesiąt sub będzie y, ten odcinek z jakiejś gry, co dawno już nie nagrywałem. Tylko ten odcinek będzie krótki, bo mam mało w baterii, ok? Nie wiem, co ja mam tu robić. Dobra. I piszcie pomysły, jak mam nazwać swojego psa. O, i piszcie, co mam tu robić. Ja jeszcze pobiegam po tym jezioru. Albo tu posprawdzam, co jest. No kurna mać, te buty. Buty, ściągnijcie się. Mam gołe stópki. Dobra, nie pomoczą mi się stopy. I pyk zakładam. Mm. I pokażę wam mm, ten, moje rzeczy ogólnie. Patrzcie, na ile to ściągnął to pierwsze. Raz. I dwa. I trzy. Trzy hit. Mnie. Dobra, nie wiem, czy mogę jeszcze coś w tym odcinku zrobić. No ale piszcie swoje pomysły, co mogę robić w Minecrafcie. No i ten. No i yy, będzie pewnie jakiś jeszcze odcinek, ale nie gwarantuję, że już dziś. Bo ten, bo dziś to nie mam już pomysłu. A i sorry, że klucze star, czy jak masz, yy, pomyliłem twój nick. A, i to skopię. Dziś. Kurna mać, będzie ciężko tam to skopać. Gdzie to jest? O tu. Mm. Ej, jak szybko to kopię obsydian. No jeden raz. Takim drewnianym kilofem, by kopać ten kamień. Ale pewnie się mocno zużywa kilof. Czekaj. Nie. Dobra, ja idę do mojej bazy na chwilę. I ten, no. A właśnie, zapomniałam wspomnieć, że no na pięćdziesiąt subskryptów, subskrybentów będzie live. Bo chyba tam jest od pięćdziesięciu subskrybentów live. Boże, jak wchodzę do pierwszego do budy. I na live pewnie będę rozkopywał to bardziej, bo moja marzenie, baza nie może być tak mała, więc czekajcie na live. No, pa!